Witam was serdecznie. Przyjaciele, chciałem wam powiedzieć kilka rzeczy o tym, jaki dobry i wspaniały jest Bóg. Wiecie, ja miałem 17 lat, kiedy trafiłem po raz pierwszy do więzienia. Za morderstwo, zabiłem człowieka i groziło mi 25 lat pozbawienia wolności. Wiecie, mój ojciec był alkoholikiem, był człowiekiem, który tak naprawdę nie był dla mnie żadnym autorytetem i uważałem, że jest to człowiek, który jedynie szkodzi w moim życiu. Miałem 15 lat, pamiętam, już byłem taki większy chłopak, to chciałem go po prostu zabić. Chciałem go uderzyć hantlem w głowę i chciałem, żeby ten człowiek zniknął z mojego życia. Wiecie, moje życie, ono nie było nie tylko podporządkowane jakimś prawom, które tutaj funkcjonują, ale takim normalnym standardom, które są na świecie. Ja zawsze szukałem czegoś, co gdzieś jest jakieś niedotykalne, jakieś mocne. Ja pamiętam, że kiedy wyszedłem z więzienia, a wyszedłem bardzo szybko z więzienia, ponieważ mój ojciec opamiętał się, przestał chlać i zaczął zarabiać niezłą kasę i wyciągnął mnie z tego więzienia. Ja wyszedłem po niecałych 3 latach za te zabójstwo, natomiast miesiąc przed moim wyjściem mój ojciec zginął w wypadku samochodowym, wiecie? I ja zobaczyłem, że tak naprawdę na tym świecie nie ma dobra. Ja nie wierzyłem w żadne dobro, nie wierzyłem w to, że istnieje coś takiego jak dobro. Wiecie, dla mnie jakimś wykładnią wszystkiego było to, że na tym świecie trzeba sobie dawać radę. Jak sobie nie dajesz rady, to jesteś zwykły frajer i nie jesteś w stanie normalnie funkcjonować. Wiecie, zacząłem kraść, zacząłem się bawić, trafiłem po raz drugi do więzienia za napad z bronią w ręku na kantor. I już wiedziałem, że teraz nie wyjdę szybko, bo mój ojciec jest już nieżywy, moja mama nie ma pieniędzy na to, żebym ja wyszedł wcześniej z więzienia. I zacząłem robić wszystko, żeby wyjść z tego więzienia. Wiecie, człowiek ma ogromne parcie na wolność. My nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby żyć w niewoli. Ja nie chciałem żyć w niewoli. Pamiętam, że robiłem wszystko, żeby wyjść. Złamałem sobie szczękę, wstrzykiwałem sobie różne takie rzeczy tutaj w zatokę szczękowo-twarzową, powstał guz. I lekarze stwierdzili, że jest to nowotwór i że jest zagrożenie mojego życia i uchylono mi areszt po niecałych 3 latach. I ja wyszedłem na wolność po raz drugi, ale już wtedy poznałem ludzi, którzy potrafili naprawdę mieć dużo pieniędzy w tym kraju. I ja wiedziałem, że jak ja nie będę miał pieniędzy, to będę nikim. Ja po prostu miałem takie rozumienie, że tylko ktoś, kto ma kasę, to jest człowiekiem, który jest w stanie jakoś przetrwać na tym świecie. I postanowiłem zrobić wszystko, żeby mieć dużo pieniędzy.
Zacząłem te kontakty nawiązywać i zacząłem handlować narkotykami, zacząłem wyłudzać kredyty z banków. Ci ludzie pokazali mi, że w Polsce można mieć dużo pieniędzy, ale niekoniecznie trzeba za to siedzieć, wiecie? I taka jest prawda, że jak robisz byle co, to zamykają cię szybko do więzienia. Ale jak robisz rzeczy, które naprawdę są duże, to nie siedzisz. Wiecie, że za zwykłą kradzież w sklepie człowiek może dostać 10 lat w Polsce. A za wyłudzenie miliona złotych też może dostać <laughs> 10 lat. Rozumiesz? To tak to wygląda. I ja tak myślałem, że to tak można, że to tak może być. Wiecie, jak zacząłem handlować narkotykami, a potem produkować też amfetaminę, ja miałem dostęp do tego w bardzo dużych ilościach. Ja czasami, jak wiecie, robię prelekcje profilaktyki do spraw uzależnień w szkołach, to ja czasami pytam, bo wiem, że tam siedzą tacy dilerzy drobni na salach i jak zaczynam mówić o tym, ja mówię, wiem, że tu jesteście. To wiecie, spuszczają głowy często i ja mówię, ile najwięcej miałeś narkotyków w swoim życiu? Mówię, 10, 100, 200 gram. Mówię, to wiesz, to my mieliśmy kilogramy amfetaminy, wpuszczaliśmy na rynek. I bardzo szybko stałem się uzależniony, wiesz? Bardzo szybko stałem się ćpunem. Ja kiedyś w życiu bym nie pomyślał, że ja będę ćpunem. Ja nienawidziłem wszelkich uzależnień, ponieważ mój ojciec był alkoholikiem. Ja wiedziałem, że człowiek normalnie nie może być uzależniony. Lubiłem się napić, lubiłem imprezować, ale mówiłem, ja nie mogę być ćpunem. Ale bardzo szybko stałem się ćpunem, uzależnionym od kokainy. 3 razy umierałem od kokainy. Stawało mi serce, moje ciało było paraliżowane od narkotyków. Trzykrotnie umierałem. Wiesz, i mimo wszystko ja się nie opamiętałem. Ja nie wierzę w coś takiego, że człowiek doznaje jakiejś tragedii życiowej i raptem się opamięta. Ja nie wierzę w takie rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że ja spotkałem mnóstwo ludzi, którzy zeszli właściwie do grobu i mieli w nosie swoją naprawę. Ja w ogóle nie wierzę w resocjalizację, słuchajcie. Mnie próbowano zresocjalizować, ponaprawiać ze wszystkich stron. Nic z tego nie było. Dlaczego? Bo człowiek nie nadaje się do naprawy. Człowiek nie nadaje się do naprawy, ponieważ jest jakby taka mentalność człowieka, która mówi, ty jesteś Bogiem swojego życia, ty jesteś Panem. Rozumiesz? I guzik komuś do mnie. Tak my funkcjonujemy. My nienawidzimy, jak ktoś się zaczyna mieszać do naszego życia. Rozumiesz? Człowiek nie lubi, jak ktoś mu wkłada pazurę do jego życia, nie? I ja też tego nie lubiłem. Ja nie byłem w stanie być przekonany przez nic ani przez nikogo. Zacząłem zarabiać coraz więcej pieniędzy. Zacząłem być coraz większym ćpunem i przyszedł 2001 rok i trafiłem po raz trzeci do więzienia za napad na człowieka. I to był taki krótki wyrok, 10 miesięcy pozbawienia wolności, ale wiecie, w żaden sposób nie byłem w stanie odroczyć tego wyroku. Miałem pieniądze, miałem adwokatów, miałem układy, ale nie mogłem odroczyć tego wyroku. I trafiłem do więzienia. To był czas, kiedy było przepełnienie w polskich więzieniach i nas było bardzo dużo na celi.
I pamiętam, patrzyłem na tych ludzi, na tych takich drobnych złodziejaszków, miałem taką pogardę, wiecie, mówię, tak sam do siebie mówiłem, że to już nie jest mój świat, to nie jest mój klimat. Ja czułem się lepszy, czułem się kimś większym od nich. I pamiętam, że któregoś dnia wszedł do celi człowiek i on miał Biblię w ręku, wiesz? Ja popatrzyłem na niego, mówię, co ty tam masz? A on mówi, to jest Biblia. Ja mówię, a skąd ty masz Biblię? A mówi, tu przychodzą tacy chrześcijanie w sobotę, grają nam na gitarach. Mówi, jeden opowiada, drugi coś tam czyta, mówi, cyrk jak trzeba, mówi, dalej mi tą Biblię, mówi, chcesz to ja ci, mówię, ją mogę podarować. Wiecie, tak był do niej przywiązany. Dał mi tą Biblię, ale ja powiedziałem do niego, to weź mnie do tego cyrku, zapisz. Ja pójdę, zobaczę tych artystów, rozumiesz? I ja poszedłem w tą sobotę na spotkanie i zobaczyłem dwóch gości. Jeden grał na gitarze, a drugi opowiadał nam o Bogu. Ja się z nich śmiałem wewnątrz siebie. Ja mówiłem, co za leszcze, rozumiesz mnie? Ja miałem pogardę dla tych ludzi. W dodatku ten, co grał na gitarze, przestał grać i mówi, panowie, opowiem wam coś. Chlałem 10 lat woda i wylądowałem na izbie wytrzeźwień na Kolskiej w Warszawie. Leżę na detoksie, Jezus do mnie przyszedł. A ja sobie myślę, brał LSD jak nie wiem. Rozumiesz? Na 100% walił kwasy. I tak mu zajechało banie, że zobaczył Jezusa na detoksie. Rozumiesz, o czym mówię? Ja brałem kwasy, ja wiem, widziałem muzykę, jak wychodzi z głośników, rozumiesz? Z pilota dzwoniłem w szafie w ogóle do kolegów. Dlatego ja mówię, facet ma nawalone w głowie. Ale za tydzień znowu przyszedłem do nich posłuchać. I za tydzień znowu. I wiecie co? Ci ludzie, oni mnie nie potępili, oni mnie nie próbowali naprawić, oni nie mówili do mnie, ty się musisz zmienić. Oni mi mówili jakiś slogan, że mnie jakiś Jezus kocha. Ja mówię, jak mnie kocha? I w ogóle kto to jest Jezus? Jezus to jest historia, Jezus to jest religia, to są święta, bajery, rowery, jajka w koszyczku i takie tam rzeczy. Jaki Jezus? I tą Biblię zacząłem czytać, bo mówię, im się stało to po czytaniu tej Biblii. Ja muszę zobaczyć, co to jest z tą książką. I zacząłem ją czytać, tą książkę. Wolałem czytać tą książkę, niż oglądać Klan w telewizji, rozumiesz? Czy Modę na sukces. Czytałem tą książkę, przeczytałem jedną Ewangelię, drugą, trzecią i przeczytałem taki tekst w Ewangelii Jana, że tak Bóg pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ja sobie uświadomiłem, że jest Bóg, żywy Bóg. Nie jakieś pierdoły religijne, nie jakieś bzdury, rozumiesz? Nie cały ten system oszustwa społeczno-religijno-polityczny, tylko że jest żywy Bóg i ten Bóg mnie kocha. Mnie, a wiem, jakie bydle jestem. Rozumiesz? Możesz każdego oszukać, siebie nie oszukasz. Wiesz, jakie masz pożądliwości, wiesz, co cię kręci. Rozumiesz? Wiesz, gdzie jesteś cienki i wiesz, w jakich sytuacjach oszukujesz. Sam się nie oszukasz.
Ja sobie uświadomiłem, że ten Bóg jest, On mnie kocha, ale ja Go nie znam. Napisałem do swojej narzeczonej. Mówi: Agata, Bóg jest. Ona przyjechała na widzenie, mówi: łobuzie do mnie. Jaki Bóg? Co ty, mówi, kręcisz znowu Boga w swoje, mówi, życie tutaj teraz? Biłeś mnie, katowałeś, chciałeś mnie zastrzelić, a teraz mówi o Bogu i wyszła z tego widzenia. Zostało mi 5 miesięcy do końca. Pojechałem do Sztumu, do takiego ciężkiego więzienia dla recydywistów. Trafiłem na celę dwuosobową, a gość, co ze mną siedział, on wychodził na cały dzień, słuchajcie, tam na świetlicę to tatuaże robić. Ja siedziałem sam w tej celi, postawiłem sobie na punkt honoru, mówię tak, przeczytam tą Biblię od deski do deski. Jak się okaże, że to jest jeden wielki farmazon, rozumiesz? Albo że ja mam zejście po koksie, tak, i mam trudny czas, to ja to po prostu wezmę, wyrzucę do fajansu i dziękuję bardzo. Ja zacząłem czytać tą Biblię i chcę ci coś powiedzieć. Prawdopodobnie masz Biblię, albo możesz ją mieć. Zechciej ją wziąć i zacząć ją czytać. To dokonało rewolucji w moim życiu. Pamiętam, że siedzę, czytam tą Biblię, nie rozumiem, o co tam chodzi, jeszcze w Starym Testamencie, i w pewnym momencie czuję, że mi łzy z oczu lecą. Odłożyłem tą Biblię i mówię tak, siadła mi psychika. Rozumiesz? Siedzę i płaczę. Jestem wielokrotnie karanym recydywistą, nie boję się więzienia, mam pieniądze, rozumiesz, mam 3 samochody, nie potrzebuję zmiany swojego życia i w ogóle nie chcę zmiany swojego życia. Ja lubię melanżować, rozumiesz? Ja uważam, że monogamia to jest dział chemii. Ja uważam, że jestem człowiekiem wolnym jak sanki w maju, w związku z tym ja nie potrzebuję zmiany. Ale siedzę i płaczę. Coś się ze mną dzieje. Mówię, pomodliłbym się, bo się źle czuję, ale jak się mam pomodlić, co mam powiedzieć? Przecież wiem, że pacierza nie powiem, bo to nie działa. Wiem, że modlitwa to jest rozmowa z Bogiem, bo przeczytałem o tym w tej Biblii. Zszedłem z tego łóżka, uklęknąłem i powiedziałem do Boga. Powiedziałem po raz pierwszy do Boga coś. Powiedziałem, Ty jesteś taki święty, a ja jestem taki brudny, że idę do piekła. I nic nie jest w stanie zmienić tego. Nie znam Cię. Pomóż mi. Ja po raz pierwszy powiedziałem do Boga, pomóż mi. Rozumiesz, ja sobie uświadomiłem, że jestem absolutnym zerem. Nic nie potrafię. Nie potrafię normalnie żyć. Nie potrafię kochać, ja nawet lubić nie potrafię kogoś, rozumiesz? I wtedy On do mnie przyszedł. Wiecie, dlaczego ja to robię, co robię? Dlatego, że ja spotkałem Jezusa i mam dokumenty ze szpitala psychiatrycznego, że jestem zdrowy. Spotkałem Jezusa twarzą w twarz i nawet nie mam osobowości nieprawidłowej. Rozumiesz? O co tutaj chodzi? Chodzi o nowe narodzenie. Ja tam narodziłem się na nowo. Usłyszałem Jego głos. On powiedział do mnie, umarłem zamiast ciebie, już nigdy nie staniesz na sąd. Ja wstałem z kolan i byłem innym człowiekiem. Słuchajcie, Bóg przemienił absolutnie moje życie. Byłem zawodowym przestępcą, byłem dealerem, ćpunem i bydlakiem ostatniego rzędu. Mam tylko 8 lat szkoły i 10 lat więzienia. I dzisiaj jestem ewangelistą, kaznodzieją, jestem ojcem, jestem mężem, mam dobre, bogate życie.
Dlaczego tak się stało? Bo Jezus zaingerował w moje życie. Dzisiaj nikogo się nie boję, niczego się nie wstydzę, nie mam kompleksów, rozumiesz? I dzisiaj dopiero jestem prawdziwie wolny. W ogóle nie liczę się z tym, czy kto komuś się podobam, czy się nie podobam, rozumiecie? Mam wywalone absolutnie na to, czy ktoś będzie słuchał mnie, czy nie. Dlaczego? Dlatego, że wiem, że mówię prawdę. I wiem, że każdy swój ciężar poniesie. Ja oddałem życie Jezusowi. Zrobiłem najlepszą rzecz, jaką można. I coś ci powiem. Może nie jesteś takim grzesznikiem jak ja. Może jesteś tak zwanym porządnym grzesznikiem. Bo istnieją grzesznicy porządni i grzesznicy z marginesu społecznego. Ja byłem grzesznikiem z marginesu społecznego. Ale coś ci powiem. Ja zabiłem człowieka, a ty może najwyżej nienawidzisz kota sąsiadki. Piekło jest zarówno dla morderców, jak i dla tych, którzy nienawidzą kota sąsiadki. Prawo Boże to prawo Boże. Słowo Boże mówi, wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Wszyscy to znaczy ty też. I potrzebują czego? Łaski, czyli niezasłużonej przychylności Boga. Coś ci powiem. 2000 lat temu na krzyżu Golgoty potężny Jezus Chrystus, Boży Syn, umarł za twoje grzechy. Za twoje grzechy. On został pogrzebany i wstał z martwych. To nie jest żaden farmazon, to jest najlepiej udokumentowany fakt na ziemi. Jezus wstał z martwych, pokonał śmierć. I każdy dzisiaj, kto uwierzy w to, że Jezus umarł za jego grzechy, przeprosi Boga za to, że żył bez Niego i uwierzy w Jego zmartwychwstanie i wyzna swoimi ustami, że to Jezus jest Panem, a nie ty, pójdzie do nieba. Dzisiaj idę do nieba. Nic mnie nie zatrzyma, nic mnie nie wyrwie z ręki Boga. Rozumiecie? Spójrz w swoje serce, przyjacielu. Gdybyś dzisiaj umarł, gdzie pójdziesz? Jadę do nieba. Ja, były morderca, były dealer, a ty może porządny człowiek. Dokąd idziesz? Słowo Boże mówi, że z łaski, niezasłużonej przychylności możemy być zbawieni. Nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. To, że robiłeś dobre rzeczy, to nie zrobi przeciwwagi dla twoich złych rzeczy. Złe rzeczy nie znikną z uwagi na twoje dobre czyny. Może chodzisz do kościoła, może cię polali tam kiedyś wodą, zrobili jakiś inny numer w twoim życiu. Coś ci powiem, nie ma to żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, czy ty osobiście uznasz Jezusa jako swojego Zbawiciela.